Cześć wszystkim. Zadanie z egzaminu dwa tysiące dziesięć. Tutaj mamy takiego redoksa do dobrania, już zapisany jest w postaci tutaj jonowej. No i myślę, że zrobię go bez stopni, także bez żadnego problemu możemy sobie go po prostu przepisać to, co tutaj mamy. No ewidentnie widać, że ta drobina, oczywiście jak już jest jonowo, no to nie rozpisujemy już dalej tego na jonę. Ja sobie może tutaj napiszę pod spodem. E, zmienia się w ten C R trzy plus tutaj. O, jeszcze raz. No właśnie, czyli po prostu ta drobina zmienia się w tą drobinę. E, no i, no i co? No i zapiszemy sobie strzałeczkę reakcji. No i przede wszystkim pierwsza sprawa, no to widzimy, że tu jest dwójka. Wstawiamy tutaj sobie dwójkę, żeby nam się zgadzał ten chrom. No i jak widać tutaj mamy siedem atomów tlenu. No i w środowisku kwasowym możemy je uzupełnić wpisując siedem cząsteczek wody. Teraz tutaj mamy czternaście wodorów, sobie zrobiliśmy dodatkowo problemu, no to czternaście H plusów, jak to w tym środowisku kwaśnym, uzupełni nam tą różnicę. No i tutaj mamy tak, tu mamy plus czternaście, no bo razem mamy czternaście plusów i tutaj mamy jeden, dwa minus, czyli minus dwa po prostu. No i oczywiście te liczby dodajemy do siebie, także z tego nam wychodzi ile tam? dwanaście, prawda? No i teraz po tej stronie też się wszystko zgadza z wyjątkiem tych ładunków, więc tutaj mamy trzy plus trzy razy dwa, no to jest plus sześć, prawda? No, możemy tutaj też tak zrobić sobie i tak skasujemy za chwilę. I plus tutaj mamy, no woda nie jest żadnym jonem, więc zero, czyli tu mamy plus sześć, tu mamy plus dwanaście, czyli jak widać różnicy mamy sześć i po tej stronie jest większy ładunek, czyli dopisujemy sobie tutaj sześć elektronów. No dobra, skasuję sobie te pomocnicze zapisy może w takim razie. No i co? No i e, śmiało możemy stwierdzić, że elektrony mamy po lewej stronie, prawda? Czyli jest to redukcja. E, no i wpisujemy sobie, wstawiamy, czy tam wpisujemy, oczywiście musicie to przepisać, wstawiamy sobie tutaj, gdzie jest miejsce na równanie reakcji redukcji. E, no i tak jak widać tutaj, w, może tutaj już mam napisane, to sobie tu wezmę, no to w takim razie ten anion Br minus Tutaj oczywiście zmienia nam się, nie trzeba tutaj żadnych stopni oczywiście znać, można, można bez zrobić takie zadanie, no po prostu w ten sposób. No i co? No i tu mamy dwa bromy, no to tu wstawiam dwójkę, no i nic tu innego nie ma, tlenu nie ma, prawda, ani wodoru, więc tylko liczymy ładunki, czyli tak, tu mamy razem dwa razy minus, tu jest minus, czyli minus jeden, czyli minus dwa mamy po tej stronie, a tu nie mamy nic, czyli zero, więc zero jest większe niż minus dwa oczywiście. No i wpisujemy sobie w takim razie dwa elektrony po prawo, no i stąd wiemy, że skoro elektrony są po prawo, no to jest to reakcja utleniania w takim razie, także nie trzeba do tego znać stopniu utlenienia oczywiście. No i tu jak widzicie mamy sześć elektronów, czyli to równanie, które jest reakcją utleniania, pomnożymy sobie razy sześć, a razy dwa, czyli na krzyż elektronami pomnożymy tę reakcję. No oczywiście to z tym można skrócić bez żadnego problemu. No i po kolei wpiszemy element. Czyli tak, tu mamy jeden razy jeden, prawda, no to to jest jeden, czyli tu wpisuję jeden. A teraz tak, tutaj mamy dwa chromy razy jeden, znaczy dwa kationy chromu trzy plus razy jeden, no to jest po prostu dwa. Kolejna drobina, czyli tak, to mamy, to mamy. No to idziemy dalej, te, które się zmieniały, czyli mamy trzy razy dwa, więc tutaj wpiszemy sześć. Tutaj mamy jeden, prawda, z przodu, więc jeden razy trzy, no to jest trzy, czyli tu wpisujemy trójeczkę. No i jeszcze teraz pozostały nam H plusy i cząsteczki wody, no to H plusów tu mamy czternaście razy jeden, tu nic nie ma, czyli po prostu czternaście. No i przy wodzie tutaj mamy siedem cząsteczek wody, prawda, razy jeden, no to jest siedem. No i właściwie mamy wszystko tu już wpisane, powinno się wszystko zgadzać. Jeżeli pomogłem, daj suba. Cześć!